Kurwa.
Tam jest pierdol.
O, gimbus jest, możemy jechać, panowie.
Strzelaj do niego, nie pierdol, na ulicy stoi, o jedzie.
Kosą mam strzelać do niego?
O kurwa, rozjebał mnie. Podnieście mnie, bo go kurwa zabiję za chwilę. Mordo, weź mnie kurde tu podnieś szybko.
Próbuję! Co tam jeszcze tym chujem małym?
Ja go próbuję rozjechać. Ja jestem w busie.
No tak. Strzelajcie do niego, skurwysyna. Zwierzak, wysiądź tego z busa, bo tutaj szybciej będziesz biegł niż jechał i mnie podnieś.
Dobra,
Dobra. Bardzo, bardzo wam kurwa dziękuję, nie? Zawsze można na was liczyć.
No tak.
Na nas zawsze.
Bożenko, nie masz na kogo liczyć, licz na Sebastiana. Uratował mnie, kurwa.
Kurwa! Czekaj, jeszcze zwierzak krąży.
Jeden gość was wszystkich kurwa pozabija.
Czekaj, krążą, krążą. <laughs> Strzelaj do niego!
Patrz. I zwierzak już zginął, kurwa, teraz, patrz.
Patrz, patrz, leży. Bestia nie może trafić.
Strzel go! Szybko.
A czym? Ja nie mam czym.
No to pierdolnij go tak dobrze.
Mhm.
Daj mu shift, masz shift, masz turbo. O, prawie go dostałeś. Cofaj. <laughs> Zablokował się. A ja...
Ja pierdolę.
Ja nie miałem nic, czym go do niego strzelać.
No nie dzwoń jak na kurwie.
Ktoś strzelał do mnie. Ktoś mnie poranił, nie?
Autem cię piznąłem, no kurwa, podłazisz.
Co to kurwa jest?
No ktoś tu strzela gdzieś.
No.
Gdzie?
No nie wiem, czy to ty do nas strzelałeś.
Nie, ja nie strzelałem coś.
Coś na górce chyba jest po naszej prawej teraz.
Czekaj, wsiadam.
Wsiadaj i wypierdalamy stąd. Idą, się.
No.
No, jakaś kurwa rzuciła granatem.
Uuu.
Tak się kurwa jeepem jeździ, chociaż prawa jazdy nie mam, kurwa, tak zapierdalam, nie?
Co ty odpierdalasz?
No, przez góry, przez pola, zapierdala fasola. Chłopie, to jest kurwa, to jest offroader, patrz jak się ciągnie, chłopie.
Kurwa, co on robi?
Ja zwierzak na brzuchu po pijoku ze sklepu.
<laughs>
Pod kasą górę wylezie.
W krzoki jedź.
Tak, już w szoki właśnie, to myślałem.
Czemu ja W trzymam i kurwa steruję tym samochodem?
Nie wiem.
Dobra, ja stąd spierdalam. Kurwa, on jest niebezpieczny kierowca.
Kurwa, wściekły Joe.
Gdzie my ma idzie? Dobra, idziemy.
Coś tu pusto jakby.
Dobra.
<laughs> Co za głupi chuj, jakie miejsce wybrał.
Tu. Do przodu. Chodź tu. Niech on se jeździ, kurwa.
Siadaj.
Pojebany to niech jeździ.
Co, stało wam się coś? Nic. Takiego chuja. Dobra, idę na wapia. Tutaj ktoś siedzi, nie ma lipy.
Nie, nikogo tam nie ma. Wiesz co? On jest jak przynęta, nie? Oni będą strzelać do samochodu.
Tak, tak.
Właśnie mówię, no jadę na wapia, niech mnie strzelają, a przynajmniej cię widzieć, czy ktoś tu jest.
Kamizeleczka.
O, maska, ho, ho, ho.
Plecaczek. No i Boże, kurwa, granacik. Oczywiście, że biorę. Plecaczek dwójeczka.
Kurwa, przywieziesz i jeszcze ci wszystko zabiorą. Co za ludzie.
Ktoś przyjechał?
Nie jeszcze. Zwierzęcie, chodź, bo ty stary człowiek, że jesteś, gdzie będziesz łaził na butach, chodź tu za chwilę. Podrzucę cię.
Czekaj, leczę się.
Da, postaw.
Wiesz, że to jakiś samolot, jakiś...
Czemu się leczysz?
No bo ktoś mnie potrącił autem, nie?
Aha.
Kto taki? Emil, siadasz czy nie?
No to musiał być Mordziaty albo inny, kurwa, złoczeniec.
Nie, to sam, chodź szybko, bo się toczy. Dobra.
No jadę, jadę.
I w pizdę mu, kurwa, teraz, tylko mówcie gdzie.
O show na chuj. No, Dominas Generalis, coś tam. Jedziemy.
Ja nie mam czasu na mapę patrzeć, czy jesteś nawigator, ja tylko jestem, kurwa, ten operator maszyny.
Dobra, jedź, tam na żółty, na żółty, na żółty.
Na żółty dobrze. A to tylko boczkiem mu to wiesz, może będzie bezpiecznie. Ja pełna kultura, bo nawet opony nie przebiłem.
Tu możemy sobie pobuszować chyba.
Bo ktoś strzela, dostałem.
Autem cię pizdnąłem, bo cofnąłem.
Tak.
Znowuż! Ja pierdziule.
W tylny ten mi podszedłeś.
Że to jest kurwa, on prawa jazdy nie ma, nie?
No.
Co ty oddawaj tą broń. Czemu masz takie dwie?
Nie, to tam się wrócę, co nie potrzebuję, masz.
Rzucaj którą Ta, sajgę to sobie wsadź. <laughs>
No to chciałeś, które nie potrzebuję, to sobie wziąłem.
Ta. Sajgę mi kurwa rzuca.
Się cieszę, dostałeś w ogóle cokolwiek. Mogłem pocygać, że nie mam.
No ja coś tam mam, tylko że nie wiem, jak to strzela z pojedynczymi strzałami, kurwa. I nie mam na tym celownika jeszcze nie mam.
Ale co masz?
Co mam? Mini 14, ale nie wiem, co to jest.
O, to jest dobre.
Jakaś snajperka. Tak, tylko że potrzebuję celownik na to.
To jest dobre, jak... No ale jakbyś nie strzelał z tego, to jest, wtedy jest najlepsze.
Dajcie mi celownik na to i będę zadowolony.
No to poszukamy. U góry jeszcze cała jakaś konstrukcja jest. Kto mi auto zajebał? Dobra. Przecież wściekli 18. Jadę dookoła.
Ja was widzę, czy was nie widzę? Chyba was widzę. A czemu tu nie na konstrukcją nie wszedł?
Ja idę.
To ja jestem na silosach u góry.
To jesteś tu?
Tak, u góry tu.
Było coś ciekawego?
Tam po drodze była kamizelka i kask chyba, ale broni nie było tam żadnej.
Plecak. Aha, czyli to wszystko przyczepane, tak?
Tak.
To very good. Dobra, komuś się nie podobał.
Dobra, mam jakiś celowniczek, dobra, także spoko, ale to jest tylko taki mały kolimator.
Podoba się komuś moje jeżdżenie, to proszę. Komuś się moje jeżdżenie nie podoba, proszę prowadzić, ja tam z boku. Uraziłem się, kurwa mać. Jak to jest? Kontrol.
Dobra, no to przeczekamy tutaj, nie? Na razie to zobaczymy, gdzieś się
A, widzisz, właśnie, zwierzak, właśnie, ja się przesunąłem.
zawęzi.
Wiesz, jak się zmienia miejsca, kontrol i numerki, jedynka albo dwójka, albo trójka, czwórka. Tak zmieniasz miejsca w aucie.
Jedziemy na górę.
Pojebany! Kurwa, strzelę cię.
Do Ewilia podjedziemy.
Co ty, tylko nie górą, kurwa, bo spadniemy. Jakby coś na spacji masz ręczny.
Ja spierdalam do środka, bo mnie rozjadą. <laughs> Dobra, taksi! Okej, taksi? Ej, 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 ej!
Kurwa, mój jeb.
Bo was podrzucę granatem, kurwa.
To ja ciekawe, czy jak on na paca siedzi, czy mogę go jebnąć. No próbuję, ale nie da rady.
<laughs> Ej, czemu mi się kamera zmieniła? Jak ją zmieniłem?
V chyba też zmieniasz tam kamerę czy coś.
No, no. Panowie, tam ktoś się nadupca.
Aha, no tak. Ale to jest strefa, kurwa. A nie, nie jest czerwona, ty nadupcają się tu.
Są. Ty, auto, ty, żółwi ninja.
Nie, tam się nadupcają.
Zatrzymaj się tutaj. Sprawdźmy, co tu się dzieje. Bo mam dobre widoki z góry, rozumiesz, o co chodzi.
Tu mnie ostatnio rozjebali. Ty załóż sobie jakieś buty, kurwa.
Nie, tak jest dobrze, bo mnie cię słychać. Tak, jak w betonie, to cię kurwa raz to raz daleko. A to nie wpływa na szybkość ruchu. No właśnie, a z gołą głową takie zimno, kurwa, zachoruję przecież. Taki mróz? <laughs> Zapierdoliłem spod nosa.
Nie, ja mam apteczkę i nie chciałem jej brać.
Czekamy, czekamy.
Ty, ja mam 25 bandaży, jakby ktoś potrzebował.
No ja mam tylko 30 naboi.
A jakie ci trzeba, bo mam trochę naboi. Dziewiątkę?
5,56.
5,56?
No.
To takich to nie mam. Mogę dać ci tłumik płomienia.
Bardzo słynne, kurwa. Bardzo powszechne i pożądane.
Mam jeszcze tłumik dźwięku do Tłumik, patrz, coś ci wyrzucę, patrzcie. Tłumik dźwięku do PM-ów, do tłumik płomienia i uchwyt pionowy.
Ty! Coś ci wypadło.
Zbieraj to, może coś ci się nada do twojej broni.
Gumowe jebadło, kurwa.
Tak, i ciśnienie przy okazji mi spadło.
To mi się nie przyda, to mi się nie przyda, nic mi się nie przyda.
Tutaj.
Tłumik jedynie tu.
No to weź tłumik, nie będziesz tak ten głośno strzelał. Ja schodzę na dół, jakby się ktoś pytał.
Ja też.
Dobra, ja biorę ten od żółwi ninja auto, a wyście bierzcie to drugie.
Ja nic nie biorę, kurwa. My, ej, czekajmy tu, nie jedźmy nigdzie na razie, bo tu jest strefa. Poczekajmy w środku, aż się zaciśnie strefa i wtedy pomyślimy, gdzie iść.
Jak jebany szalał gaźnika. <laughs> Ale jest chujowo, bo na przykład nie można ten. Ja masz kanister z benzyną, nie wiem, czy można podrzucić pod auto i ten, i go wysadzić później. Jak strzelisz.
No nie wiem.
O panie, ale hala.
Dobra, strefa się zawęziła, ale blisko nas. Los Leones będzie, kurwa, podejrzewam strefa.
Kurwa, ty, Evil, tak gdzieś tam coś tam szukałeś celownika, mam luneta razy dwa, jak chcesz.
Gdzie?
No przy sobie dam ci. Masz.
Dawaj, dawaj.
Bierz. A spróbuj, kurwa, nie trafić. To się policzymy.
Hu, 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 teraz możemy iść, kurwa, na sieczkę.
To ja, kurwa, Teenage Mutant Turtle, kurwa, Ninjas. I z gaźnika i ogień. O, dobra. A ty sobie tym jeepem możesz jechać, jak chcesz. Gdzie on jest?
Z flutututu, ja biegnę piechotą.
My biegniemy samochodem.
Tak. Pobiegniemy szybciej. <laughs> Łapę niezniszczalne.
Tylko kurwa, nie przejedźcie mnie, kurwa.
To uciekaj!
Węgabus, ale cię trafił prawie, kurwa.
<laughs> W ostatniej chwili spierdolił.
Wiedziałem, kurwa, co mnie czeka, także.
A to nie było specjalnie.
<clears throat>
O, jew go, kurwa, z gaźnika. Robniok jak chuj, panie, prawie. Ale jedź. Tu będziemy bezpieczni chyba, nie?
K2 nasze.
A ci się pierdolili z wyłażenia, mamy moment autem.
Co, zanim wysiedliście, to już jest.
Bum, teraz z górki na pazurki patrz.
<laughs> No, a żeś pokazał klasę, kurwa, nie?
No, żeś poszedł.
Uff, moja wina, że kamień tam był. Chciałem epicko wyskoczyć, a tu nie da się. O.
Tam ktoś jeździ.
Gdzie? Tu? Nie.
Tam daleko.
Czekaj, muszę pompkę wyrzucić.
Ej, czekaj, czekaj. O kurwa, sorry.
Co to?
<laughs> Przepraszam.
No kto? Kurwa.
Samochodem jeździ ktoś.
Chciałem kanister.
Przyjechali. Przyjechali. Na górce są.
Żebym ja ich kurwa widział jeszcze.
Są na górce.
Obie tu nie ma okien.
Kurde. Strzelajcie do nich.
Ja nie widzę nikogo.
Czekaj.
Na górce są na N. Na N.
A biegnę koło ciebie.
Górka na N.
Kurwa, to ja akurat ścianę mam. <laughs>
Wyglądajcie na N. Na kompasie. Macie ich czy nie?
Tak, widzę go.
No, ja muszę wyjść, kurwa, z budynku.
Kto strzela?
Ja.
Okej, ja podchodzę do nich bliżej. Tylko nie odstrzel mnie, bo ja jestem teraz.
Teraz ja jestem goły, bez
A, cicho, dobra, ja dostałem. Są tam. Dwóch jest za samochodem, a trzeci uciekał w stronę budynków.
Kurwa.
Nie widzę ich tu. Dobra, położyłem jednego.
Amunicji nie miałem.
Zabił mnie.
Drugi jest tam.
Kurde mać.
Dwóch ich teraz jest tam. Będzie podnosił, leczą się. Za samochodem.
<laughs> Po co ja się wychodziłem? On się kuca do mnie, teraz jest na mnie.
Trzeci.
Tak to ich nie dosięgniecie. Nie ma chuja.
Czy mnie już nie ma, nie? Ja też dostałem od nich.
No, mordo, ty, a co, nie masz amunicji w żadnym nic? W żadnej innej broni?
No ty masz tylko pistolecik.
No to poległeś już.
Są za samochodem.
O, już chuj.
Bo oni tam sprzętu mają trochę.
Mhm.
No kill me please, I have no weapon.
Samochód to ty.
No kill me, no kill me.
Rzuć, rzuć, rzuć! W niego.
Kill me, no kill me please, I have no weapon.
<laughs>
<laughs>
You cocksuckers. Wszystko przez to, że kurde tam okien nie było.